Witam Was serdecznie w kolejnym moim filmiku, w którym jest o moim hobby, tak konkretnie. Dzisiaj prezentuję Wam taki kamień z mojej kolekcji. Pewnie już wiecie, że pewne kamienie w ogóle to mogą być ewentualnie minimalnie dla siebie podobne. Powiem Wam, że one może nie są jakieś specjalnie markowe, ale staram się generalnie, żeby każdy kamień był inny i jest inny w sumie, ale z wyglądu mogą teoretycznie przypominać, bo mówię, to jakieś nie są tam odmiany złota albo pierścionka, żeby po prostu wszystko musiało idealnie inaczej wyglądać. Na początku może powiem, dlaczego nakręcam ten filmik i tak dalej. Nakręcam te filmiki, ponieważ zostałem poproszony przez Was, drodzy użytkownicy, że po prostu chcecie się czegoś więcej o mnie dowiedzieć i postanowiłem nakręcić serię filmików o swoim hobby, jakim jest zbieranie kamieni. I każdy kamień, ponieważ upamiętnia jakieś ważne wydarzenie z mojego życia, to stwierdziłem, że przedstawię swoją kolekcję kamieni i jak przypomnę sobie same takie najważniejsze wydarzenia właśnie w moim życiu, to będzie już odpowiedni nie jakby do tego, że ci, co będą chcieli mnie poznać i więcej się do mnie dowiedzieć, to po prostu będą lepiej o mnie więcej wiedzieć. Mam nadzieję, że to wszystko robię dobrze, że ta praca, którą wykonałem do tej pory, podoba Wam się. Cieszę się, że w ogóle takie miłe komentarze tam widzę pod filmikami pojawiają się. Jest mi naprawdę miło. Nie wiedziałem, że właśnie w naszym kraju tak mimo wszystko jest tylu takich miłych ludzi nastawionych do człowieka. Powiem Wam szczerze, że robi się miło na sercu i szczerze powiem Wam, że wszystkich Was kocham naprawdę. No nie tak jak Wy sobie myślicie, że jakiś gejaszek czy coś, ale że po prostu mam sympatię do Was wszystkich jako użytkowników. Nieważne. Na początku pewnie już jak wiecie przedstawiam wygląd kamieni. Ten kamień jest taki, można powiedzieć, kwadratowy, więc przypomina mi, no nie wiem co w sumie, nie zastanawiałem się, podeszwę od buta. No i widać tutaj właśnie tą taką mikę. Mika już była też widoczna w innych kamieniach. Mika to jest taki po prostu taka rzecz, z którego są połączone połączenia międzyprzewodowe w procesorach mikroprocesorowych, że po prostu prąd tam się szybciej przemieszcza i jak jest zaprogramowany taki procesor, to jak jest mika, to już te impulsy jakby idą trochę szybciej właśnie. O, sami możecie widzieć właśnie, jak to się błyszczy. Ten kamień dedykuję takiemu w sumie jednemu z najważniejszych wydarzeń w moim życiu. To jest pierwszy mój szok w życiu, jakiego doznałem. To było właśnie, oglądałem właśnie Jakiś czas temu, chyba nie pamiętam dokładnie, chcę teraz wymyślać, z jakieś 2 lata temu widziałem pierwszy raz Luntka na internecie. Powiem szczerze wam, że przeżyłem szok. Na początku to myślałem przez pierwszy rok, że to jest dziewczyna, ale potem widziałem, że w programie, że go przedstawiają, że to jest jednak chłopak. No byłem w szoku, bo tak naprawdę to myślałem, że tak się ubierają tylko ułomni ludzie. Powiem wam, że szczerze, że właśnie jak się dowiedziałem po tym roku, że to jest chłopak, to nawet szukałem na internecie, czy może opiekuje się nim jakaś fundacja specjalna. Chciałem tam nawet przekazać jakieś pieniądze specjalnie, no bo to wiadomo, jak się widzi takiego człowieka, no to jednak jest żal, nie? No, chce się być fajnym jednak, no, ale to wcześniej to właśnie nawet nie wiedziałem, że to jest chłopak, nie? Co jest przykre, bo ja jestem taki zwykły, prosty chłopak, tam chciałem powiedzieć ze wsi, ale w sumie z miasta, ale to w sumie można powiedzieć taki prosty i z takimi dziwolągami to nie miałem do czynienia. Myślałem, że to takie coś to jest tam tylko w Stanach Zjednoczonych, jakichś takich specjalnych grupach chłopaków, którzy tam pukają się po tyłkach, nie? Po nocach. No a tu jednak się okazuje, albo tam na przykład wsadzają sobie ołówki w tyłki, nie? To właśnie on mi się z takim kojarzy właśnie, nie? Właśnie to taki trochę trudny chłopak, biedny i przede wszystkim mam do was taką prośbę, jeszcze mimo wszystko, że jest o tym kamieniu, ale właśnie, że jeżeli właśnie będziecie go widzieć, to żebyście po prostu go nie wyzywali ani nic, bo ja też po prostu myślałem, że to trzeba go wyzywać czy coś, a to nie, to właśnie chodzi o to, żebyśmy go wszyscy zrozumieli i po prostu zaczęli się za niego modlić, bo tylko modlitwa może mu pomóc, po prostu, no, wiem, że nie chciałem nigdy wchodzić na takie względy religijne, bo to jest taki dosyć drażliwy temat. Jeden wierzy w to, drugi w tamto. Ja nie będę nic akurat o wierze mówił konkretnie, bo mnie też denerwują ci, którzy mi pukają cały czas do drzwi, ale chodzi generalnie o to, że nie należy się z takich ludzi śmiać po prostu i po prostu trzeba im współczuć i pomagać im, no, a wiadomo, że tak to nie możemy im pomóc, bo nikt ich nie zmieni, no trzeba się po prostu dlatego za nich modlić. Dlatego liczę, że po prostu też nie będzie się z nich śmiać. Ja dopiero to powiem wam szczerze, zrozumiałem po jakimś czasie, no niestety może trochę późno, ale właśnie no mówię, no takich ludzi trzeba wspierać, no i pomagać im, bo oni nie wiedzą, co czynią. To tyle na temat tego kamienia właśnie mówiąc. Jeszcze raz może przypomnę, że on przypomina mój ten taki mój pierwszy szok życiowy, który doznałem właśnie jak zobaczyłem Luntka właśnie, jak oglądałem jeden z jego filmów. To tyle, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia.